Zobacz, co się stanie, jeśli w Evoto przesuniemy wszystkie paski odpowiedzialne za upiększenie skóry maksymalnie w prawo, czyli na wartość maksymalną. Evoto to program do upiększenia skóry, do retuszu oparty na sztucznej inteligencji i najczęściej, aby uzyskać maksymalnie ładne efekty, zazwyczaj staram się zastosować delikatne ustawienia, aby nie było to przerysowane, ale tym razem lecimy z wszystkim na maksa w prawo. Z wszystkim, co jest odpowiedzialne za upiększanie. Zobaczcie, jak się nam piękny pan zmienia. Wybrałem trochę starszego pana tutaj, aby były te efekty bardziej widoczne. Wspomagałem się trochę loopdeckiem, na którym stworzyłem swój autorski preset do sterowania programem i lecimy wszystko na maksa, co się tylko da za upiększanie. Niech będzie skóra jaka wilgotna, super, niech ma więcej połysku, więcej przejrzystości, ujednolicony kolor, bla bla bla. Tak, niech pan będzie trochę jaśniejszy, dokładnie. Rozświetlamy skórę, dobra, to już nie jest efekt upiększania, niech będzie bardziej różana. Lecimy, wyraz twarzy to resztę nie jest upiększanie, usuwamy wady uzębienia, wybieramy zęby, wyrówna, wyrównujemy zęby, ładne oczy, lecimy dalej w makijażu, włosów nie widać, możemy zrobić makijaż, podświetlenia, konturowanie, tak jest, makijaż brwi, poprawmy makijaż oczu, trójwymiarowość, makijaż ust, nasycenie, ilość, nie wiem co ja już klikam, trójwymiarowość, dobra, doróbmy jakiś makijaż wyrazisty, nie, harmonijnie, niech będzie słodki, o tak jak słodko, a może czysty? Dajemy słodki z powrotem, tak jest. I w tym momencie myślę, że wszystko, co jest możliwe, mamy przesunięte maksymalnie w prawo. Jesteście gotowi, żeby zobaczyć efekt, jaki był przed? Bang, mamy przed i po, przed i po, sztuczna inteligencja rules, zobaczcie, co tu się dzieje. Jeśli macie jakieś pomysły, co mogę jeszcze wyretuszować w Evoto, to co chcielibyście zobaczyć, a może żeby to było wasze zdjęcie, piszcie do mnie na priv, czekam z niecierpliwością.